Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie w kolejnym odcinku u mnie w ogródku. Tym razem, jako że jest już późna jesień, więc czas przygotować się do zimy, do robienia fotek w ogrodzie, bo czemu by tego nie robić, jeżeli ma się do tego warunki. Jak widzicie, ja tutaj znalazłem takiego fajną taką gałąź, takiego badyla i przytwierdzę go sobie do uchwytu, który pozostał mi po choince. Także teraz upierdzielę końcóweczkę, żeby mi to fajnie, ładnie tutaj weszło. Plan jest taki, że ustawię sobie to tutaj w ogródku i chodzi o to, żebym mógł sobie robić zdjęcia z okna, które mam tutaj, kuchennego okna po prostu. Ustawię sobie go tutaj na samym końcu mojego patio, tak żebym miał fajne, rozmazane tło, jak będę to robił. No i tyle, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejna sprawa, która tutaj chciałem jeszcze wam powiedzieć, to w tym badylu, w tym drągu będę chciał wywiercić dziurki, otwory po prostu, i tam będę wsypywał jedzonko, w sensie orzeszki, jakieś tam nasionka i tak dalej, i tak dalej, żeby zwabić małe ptaki. Jeżeli to zda egzamin, to będzie super. Jeżeli nie, to zawsze mam tutaj jeszcze moje karmniki. Jak widzicie, tu mam orzechy posypane. Tu jeszcze jabłka rosną u sąsiada. Także tu się ptaki też tym żywią, bo widzę, że jest to wszystko wygryzione, te jabłka. Także taka fotografia z domu może być całkiem też fajna. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. Jeżeli ustawię ten badyl, no to na pewno ptaki będą musiały się do niego przyzwyczaić, więc zajmie to mi parę dni pewnie. Jeżeli w ogóle, mam nadzieję. No i tyle. Zobaczymy. Zabierzemy się do roboty i lecimy z tematem.
Jak widzicie, już to sobie ustawiłem i trzyma się fantastycznie. Chodzi o to, żeby było stabilne. Później wejdę do domu i zobaczę, jak to wysokościowo wygląda. Chociaż wydaje mi się, że to będzie trochę za nisko, bo z punktu widzenia z okna będę stał w kuchni. Więc trochę jest nisko, więc mogę mieć po prostu dziwne tło, jeżeli chodzi o trawę albo o płot. Ale to nieważne, generalnie na razie przynajmniej. Zaraz to wszystko popróbuję, jak to będzie wyglądało. Jeżeli będzie za nisko, po prostu podłożę jakieś cegłówki albo jakoś to dziwnie ustawię. Chodzi teraz mi jeszcze tylko o to, żeby właśnie wywiercić parę tych dziurek, żeby umieścić tam właśnie ten pokarm, więc może, kto wie, może to zda egzamin. Zobaczymy. Patrzcie na tego skórkobańca. Już sobie siedzi i poluje na ptaki. <laughs> Nie mam nic do kotów, do żadnych zwierząt, ale ptaszków mi nie ruszaj. Mają tu swoje jedzenie. Zrezygnuję z tego jednego na pewno karmnika. Tego dam im zjeść do końca. I co jest kolejną sprawą, żeby je właśnie zwabić tutaj, zostawiłem tylko to, żeby zjadły do końca i będę chciał je zwabić tylko tutaj, więc będę im tutaj właśnie do tego mojego ustawienia sypał tylko. Ważne jest też, żeby miały gdzie te ptaki siadać. Nie żeby tu przylatywały bezpośrednio, bo one są jeszcze przyzwyczajone. Tu mam takie drzewko, więc one będą sobie tutaj przylatywały, zanim się skumają, że mają tutaj podlecieć. Zobaczymy. Na razie wydaje mi się, że jest to trochę za nisko. Co jest ważne jeszcze, kolejną ważną sprawą. Ja mam słońce nad domem. Wychodzi mi tędy. Wstaje po prostu, a zachodzi tam. Także To będę miał w cieniu, tak mi się wydaje, cały dzień. Co nie zmienia faktu jednak, że to będę sobie mógł po prostu przestawiać, gdzie będę chciał. Tutaj na tle tych drzew za mną. Nie wiem, czy to widać, one są jeszcze jakieś porośnięte liśćmi. I naprawdę kolor jest fantastyczny na tych drzewach. Jeżeli tam będzie zachodziło słońce, to tu będę miał naprawdę fajne tło, mega fajne tło ze światłem, jeżeli światło w ogóle dopiszę, jeżeli te ptaki się tutaj pojawią. Druga sprawa jeszcze jest taka, że jak to przesunę sobie gdziekolwiek tutaj, to mogę to robić z okna kuchennego, które jest za mną, lub tutaj z drzwi, które są za mną przesuwane. Także mam pole do popisu tutaj dosyć konkretne. Teraz chodzi jedynie tylko o to, żeby ptaki się do tego przyzwyczaiły. Ustawię to troszkę chyba wyżej na jakichś cegłach. No i popróbuję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także zostańcie ze mną dla rezultatów, jak wyjdzie. Trzymajcie kciuki. No więc witajcie, kochani. W kolejnym dniu ptaszki się już tutaj lekko przyzwyczaiły. Ja im tu podsypię teraz parę ziarenek. Nie powiem, zimno jest dzisiaj na maksa, więc fajny dzień na zrobienie tego projektu. Zobaczymy, czy coś się dzisiaj uda spocić. Światło jest całkiem konkretne. Tyle muszę wam powiedzieć, co też mam nadzieję zda egzamin. Ptaszki naprawdę się już tutaj troszeczkę do tego przyzwyczaiły. Widzicie, tutaj dałem karmnik też i takie małe drzewko, żeby sobie mogły tutaj też przesiadać.
I tutaj wlałem im troszkę wody, żeby miały też do czego podlatywać, się napić ewentualnie, bo woda też jest bardzo ważna. Dobra, naładuję tutaj te dziurki słonecznikiem i różnymi takim miksem, który sam sobie robię. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda. Nie powinno zająć to długo czasu, bo one już tutaj sobie czatują. Patrzą, co ja robię. Także może być ciekawie. Taki właśnie projekt na zimę. Mam tu już bogatki. Mam tu już wróble. Także coś się dzieje, nie jest źle. Światło mogło być troszkę niżej, ale to jeszcze ze 2 godzinki, żeby było takie naprawdę mega fajne światełko. No i coś się dzieje. Egzamin zdaje mój projekt, także nie jest źle. Nie pozostaje mi nic innego jak focić, co Wam też polecam. Jeżeli macie tylko kawałek ogródka, możecie sobie zrobić taki właśnie bajer. No dobra, to ja cisza, spokój i lecimy z tematem.
Zebrał się teraz mi tutaj mega wiatr i chyba zrobię sobie przerwę po prostu i napiję się kawy i poczekam na jeszcze lepsze światło, na ten zachód słońca. Do zachodu pozostało półtorej godziny, więc wrócę tutaj za jakieś pół. Ewentualnie tam podsypię im to jedzonko. No i zobaczymy. Fajnie by było, żeby w tym roku naprawdę spadł śnieg. To naprawdę byłbym mega zadowolony ze śniegu. No ale na razie jest jak jest. Robię co mogę. Projekt się udał? Chyba raczej tak, no. Na pewno będę zmieniał tego badyla, inne ustawienia i będę się tak bawił właśnie przez zimę. Także polecam Wam właśnie taką zabawę. Fajna sprawa. Dobra, czas na kawę i wrócimy tu na zachód.
Pojawiły się szpaki na sam koniec dnia. I teraz akcja jest jeszcze szybsza. Jak to ze szpakami. Jeden wielki chaos.
No i dobra, kochani, ode mnie to już chyba na dzisiaj tyle. Fajne popołudnie spędzone tutaj z ptaszorkami moimi w ogródku. Fajnie zdał ten badyl egzamin, na pewno będę go zmieniał sobie. Może na jakiś inny rodzaj, może inaczej go ustawię. No taki będzie projekt na zimę, że jeżeli będzie naprawdę zimno i nie będę miał żadnej koncepcji, żeby wyjść, to sobie po prostu wyjdę do okna i sobie postrzelam. A po drugie też fajnie poobserwować ptaki, które występują w ogrodzie. Może coś nowego przyleci w tym roku. Kto wie, tak jak wspominałem, na pewno bardzo chciałbym mieć śnieg w tym roku, no, a jak będzie, no to zobaczymy. Was zapraszam do takiej formy fotografii też, można potrenować sobie, czy się pobawić ustawieniami aparatu, żeby później ewentualnie, jak już wejdziemy w teren, mieć już to wszystko ładnie obcykane. Właśnie ja to tak, dlatego też to tak sobie wymyśliłem, dlatego właśnie tak to robię. Dobra, dzięki jeszcze raz, że byliście ze mną. Widzę się z Wami pewnie już gdzieś z terenu w następnym odcinku. Więc tyle ode mnie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, fotcie non stop i wrzucajcie Wasze vlogi. Ja to wszystko fajnie oglądam i im więcej nas, tym lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Na razie. Hej, hej.